Cześć, witam w kolejnym materiale z Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, a dzisiaj sobie spojrzymy na najlepszy loadout pod e, wszystkich ulubionego automatycznego shotguna dwanaście M e, Auto. Tak, no i zaczniemy sobie od celownika. I tutaj powiem szczerze, że najlepiej gramy się z celownikiem mechanicznym i to podejrzewam ze względu dlatego, że e, no głównie strzelam z biodra z tej broni, a jak celuję, to w sumie to nie celuję. Także ja tutaj zostawiam celownik mechaniczny, e, a na drugie sobie dam termowizyjny, gdyby tam, gdybym chciał, chciał, nie wiem, zagrać czymś innym po prostu, ale to nie ma znaczenia większego, bo no, będziemy strzelali z biodra. Jeżeli chodzi o dodatek pod lufy, no to tutaj montuję tylko laser, ponieważ tak jak wspomniałem, strzelam tylko z biodra, no i nie jest mi tutaj w żadnym wypadku nic innego potrzebne. Jeżeli chodzi o lufę, no to mamy tylko dwie lufy, tak naprawdę tłumik, zwykłą lufę i skróconą, to, no to w sumie trzy. No i tutaj skrócona lufa, ponieważ zwiększa nam szybkostrzelność, a to lubimy w tej grze. No i na sam koniec, jeżeli chodzi o magazynek, no tutaj chyba nikogo nie zdziwi, że powiem, że najlepszym jest bębenkowy, a na drugi slot oczywiście śrutowy powiększony. I na trzeci to nie ma znaczenia, bo nie będziemy żyli tak długo, żeby je wykorzystać wszystkie. A, i można sobie oczywiście jakiegoś fikuśnego, ładnego, prawda, skinka założyć, ale to już e, jak to woli. No i w ten sposób właśnie buduję sobie tego e, Auto dwanaście M. E, I teraz troszkę gameplayu. Mam nadzieję, że materiał e, był przydatny. Jeżeli tak, to możesz zostawić suba, lajka i taktyczny komentarz, ponieważ bardzo mi to pomaga i jestem mega wdzięczny za to, jak do tej pory zaczęliście mnie wspierać. No i co? Teraz troszkę gameplayu. E, Także ja dziękuję za uwagę i do następnego. Hej, hej! O! Czy ja tędy przebiegnę? Oczywiście, że przebiegnę. Wstawaj, Charlie. Nie ma takiego leżakowania. Dobra. <clears throat>
Granat!
Stary, za tobą.
Trafiłam wroga!
Okej.
Ponosimy straty!
Nie, to nie ma co tak. Chociaż. A, i plecy. W sumie mogłem się tego spodziewać. Generalnie to jest chyba najlepszy shotgun. O, stary. No właśnie.
Sojusznik oberwał!
Siemano. Okej, wystarczyło, żeby go zabić, ale najpierw sobie uzupełnię amunicję. Dobra, to cię chyba dorwę, koleżko. Nie dorwę cię, bo... Bo zostałem skonfuzowany. Stary, musisz się ruszać, jak do ciebie strzelają, wiesz? Może tu taką flaneczkę się uda zrobić. On pomyślał to samo, niestety.
Jeden z naszych zastrzelony!
Jemu się nie pofarciło, ciebie widzę na minimapie.
Więcej amunicji!
Czy ktoś tu będzie siedział na mnie i czekał? Nie zapowiada się. Dobra, trzeba to doładować. Siemano.
Masz amunicję!
Ktoś może po schodach chce wejść? Nie, dobra.
Piechoty!
Straciłem go kompletnie z wizji. No, może nie jest to rozsądne biec za nim, bo to tylko jedna osoba, tam było więcej fragów. Ale on naszym wbiegnie na plecy. Sorry, ziomuś. O, ale timing. Jest potencjał na zrobienie comebacku tutaj.
Żyję, ale musisz uważać! Zdjęty! Tutaj jest zaopatrzenie!
Dobra. To wyszło fajnie. O, tam siedzi kolega.
Przeładowuję!
Nie dostałem asysty, to znaczy, że on tu jest. Może nie ma? To ja nie wiem. Dobra, nie.
Zaopatrzenie do wzięcia!
Drugie, drugie drzwi pójdę. Ciekawe, czy gościu za mną biegnie. Bieg za mną. No to nie ma sensu. Plecy chyba. Ależ to był upośledzony pojedynek. Nie! Myślałem, że zdążę za kamień, a zblokowałem się na kamieniu. Chyba jednak nie wygramy tego, niestety. Ale przefajna ta broń jest.